Cześć kochani, z tej strony znowu Daniel Czyli War Elephant.
I Kacper.
Obiecaliśmy w ostatnim odcinku o Ogniem i Mieczem, że o taki zestaw Warszawa 1656, bohaterowie Warszawy, bohaterowie może nie tyle Warszawy, co całego dodatku w Ogniem i Mieczem, który w pierwszej edycji funkcjonował. Taki zestaw czterech specjalnych figurek nigdzie indziej niedostępnych chcemy Wam sprezentować. Więc warunkiem było, że napiszecie komentarze. My mamy takie fajne karteczki. Kto zrobił komentarz pod poprzednim filmem. Ja, żeby...
Ale czekaj, czy pokażemy?
O, ładnie tak.
Nie, no bo jeszcze Daniel pokażemy. No i tutaj zaraz wam pokażemy, żeby nie było, że my jakoś oszukujemy, no bo kogoś bardziej lubimy.
To już... Nie, to już słuchajcie, na instrukcji z Carcassonne. Ja tu dokleję w tym momencie po prostu filmik, jak te karteczki wyglądają z tej strony. Przecież wiadomo, że tu nikt nie... To nie jest jakaś wielka nagroda, słuchajcie, tak? Tak sobie wyglądają. Dobra, ja sobie zrobiłem krótki wstęp, żebyście zobaczyli, kto tu był. Po prostu wrzucimy to w pudełeczko takie z jakichś kart magicowych. Kacper zamknie oczy, wylosuje, tak? Każda kartka ma tej samej... Macie różne krótsze, dłuższe niki, ale wszystkie są tej samej długości karteczki, więc to jest mało ten. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Kacper zamyka oczy. Tam taram. Czekaj, tu jedna tak się gdzieś wpadła, dobra. Wybierz jedną, nie otwieraj, wybierz jedną. Wybrałeś?
Tak.
Dobra. Sebastian Tower. Dobra, Sebastian na priv, albo ja spróbuję cię jakoś złapać, jakby coś, to złap się też z nami, mam nadzieję, że to widać. Więc ten zestawik, dogadamy się jakoś, nie wiem, paczkomatem ci to wyślę, czy pocztą, obojętnie dla mnie. Wysyłka na nasz koszt, bez problemu. Także spoko, nie wiem, czy grywasz, jak nie grywasz, to mam nadzieję, że może właśnie zaczniesz. Także dziękujemy za dzisiaj. Trzymajcie się, subskrybujcie nas, tak? I do usłyszenia. Trzymajcie się, pa!
Pa! Subskrybujcie nasz kanał, będzie to nas motywować do kolejnych nagrań.